Babycall to film, który najchętniej chciałoby się obejrzeć od razu jeszcze raz, by sprawdzić, czy rozwiązanie tej historii pasuje do całego obrazu, czy nie kłóci się ze wszystkim, co dane było nam widzieć przez cały seans, czy tłumaczy wszystkie zagadkowe sytuacje i zdarzenia, których sensu nie mogliśmy się domyśleć. To smutna historia pewnej młodej kobiety, która wprowadza się wraz z synkiem do niewielkiego mieszkania. Przeprowadzką zostawia za sobą bolesną przeszłość, a także swe nazwisko. Tak mocno musi uciekać od tego, co było. Nadopiekuńczo zajmuje się synem. Chce mieć go zawsze blisko siebie i to o niego boi się najbardziej. Że coś mu się stanie, że nachodząca ją opieka społeczna może jej go odebrać. W jakim kierunku rozwinie się ta opowieść? W mocno nieprzewidywalnym, choć punkt wyjścia nie sugeruje wielkich możliwości. W dramat, w film psychologiczny, w thriller, nawet trochę w horror. Obraz ten wybiera wszystkie te kierunki jednocześnie. Dlatego tak trudno zrozumieć, co właściwie się w nim dzieje, bo opowieść ta rozwija się w czterech różnych płaszczyznach, gładko splatając je w jedno, podsuwając nam tropy pochodzące z każdej z osobna, teoretycznie więc się wykluczające, ale jednak do siebie pasujące. Reżyser umiejętnie przeplata wszystkie mylne tropy, teoretycznie sprzeczne wskazówki, elementy i zagrania wykorzystywane w innych produkcjach już tyle razy, że przestajemy zwracać na nie uwagę. Przedstawiając je jednak w trochę inny sposób, akcentując nie to, na co zwykle zwraca się uwagę, kładąc nacisk bardziej na dramat matki niż dodatki grozy. Właśnie przez to, że z początku się ich nie zauważa, pomija wzrokiem. Tak łatwo dajemy się tu zwodzić. Reżyser podsuwa mylne tropy, przedstawia sytuację w odmienne sposoby i bawi się tym przepływaniem między jawą a zwidem. Przedstawiając wszystko tak, jakby było realne, podczas gdy rzeczywistość stale miesza się tu z wymysłem. Tak bardzo, że nie sposób ustalić granic między jednym a drugim. Dlatego praktycznie do samego końca nie wiadomo, co jest tu prawdą, a co nie, co dzieje się w rzeczywistości, a co jest pewnego rodzaju fantazją. Bo jedno jest tak zwodniczo podobne do drugiego, prawie, że równa się sobie, dlatego i to, i to może okazać się nawzajem jednym i drugim. W rozeznaniu się, o co tak naprawdę tutaj chodzi, nie pomagają również liczne podobieństwa między sytuacjami oraz bohaterami. Spotkany przypadkiem przez kobietę mężczyzna zdaje się być jakby starszą wersją jej ośmioletniego synka, a ona sama jest jakby młodszą wersją jego umierającej matki.
Zamartwiająca się, nadopiekuńcza, stale mająca jedynaka na oku. Zaskakujące, że samo rozwiązanie, choć wydaje się niesamowicie pokręcone, nie jest wcale aż tak skomplikowane. Właściwie, jak się okazuje, jest całkiem proste. Można je opisać w zaledwie dwóch zdaniach wygłaszanych pod koniec seansu, które łączą poszczególne niepasujące elementy tej układanki w całość. Niby proste, ale przez przyjęty punkt widzenia, przez spoglądanie na wydarzenia oczami bohaterki, tak trudno na nie wpaść. Świetnie w tym obrazie prezentuje się Noomi Rapace. To na niej trzyma się cały film, to ona go prowadzi i powoduje, że jest tak intrygujący. Niezwykle przekonująco wypada w roli samotnej matki, nie potrafiącej odnaleźć się w nowej rzeczywistości, uciekającej przed przeszłością, zdolnej zrobić wszystko, by tylko zapewnić spokojne życie swojemu synowi. Dzięki niej nie sposób oderwać oczu od ekranu, nie sposób nie zastanawiać się nad wyjaśnieniem tego, co się dzieje. Świetny jest tu również przyciężkawy, mroczny, niepokojący, choć dziwnie spokojny i niesamowicie smutny klimat tajemnicy niewiadomej, podsycany przez melodyjną, choć złowrogą muzykę Fernando Velázqueza. Dzięki niemu obraz ten z każdą kolejną minutą staje się coraz bardziej interesujący, coraz mocniej wciąga.